Drukarki 3D w stomatologii już znamy, ale wyobraź sobie koronę, która sama się dopasowuje do zgryzu pacjenta, albo implant, który reaguje na zmiany w kości. Brzmi jak science fiction? To już 4D printing. Druk 4D to tak naprawdę druk 3D plus czas. Wykorzystuje inteligentne materiały, które reagują na bodźce, wilgotność, temperaturę, pH czy nacisk. Dzięki temu w stomatologii testuje się już samoadaptujące się szyny ortodontyczne, bioaktywne wypełnienia, implanty wspierające gojenie kości. Najnowsze publikacje pokazują, że polimery Shape Memory mogą zmieniać swoje właściwości w jamie ustnej. Trwają też próby stworzenia materiałów, które same uszczelniają mikropęknięcia w kompozytach. Jeśli technologia się sprawdzi, możemy mówić o wydłużeniu trwałości uzupełnień, zmniejszeniu liczby powikłań, większej personalizacji leczenia, bo materiały same dopasują się do pacjenta. Druk 4D w stomatologii to jeszcze badania, ale wygląda na to, że to przyszłość szybsza, niż myślimy. Obserwuj Dentellence.